Witajcie w kolejnym filmie z CS:GO, a dzisiaj zajmiemy się ustawieniami internetu w CS:GO, takimi najważniejszymi komendami jak rate, interp ratio, interp itd., itd. To są właśnie takie najbardziej podstawowe i najważniejsze komendy, którymi możemy ustalić nasze połączenie z serwerami, dzięki czemu możemy mieć mniejszy ping, nie gubić pakietów, mieć po prostu jak najlepsze połączenie z serwerem. Więc na początek przechodzimy sobie do opcji gry i do zakładki gra. I w tym miejscu mamy coś takiego jak maksymalna akceptowalna przepustowość łącza gry. Standardowa wartość tej opcji wynosi 1,5 megabitów na sekundę. Co jest ważne, to są megabity, nie megabajty. Czyli tutaj ustalamy to, co wyświetla nam się w speed teście, a nie to, z jaką prędkością pobieramy różne pliki. To dużo osób może mylić. Generalnie najlepszą taką podstawową opcją jest 1,5 megabitu na sekundę i to powinno wystarczyć na 64-tikowych serwerach i na 128-tikowych serwerach. Jeśli ustawicie mniej niż to, może Wam zacząć skakać ping oraz choke w netgrafie. I oczywiście możemy tutaj wybrać wyższą wartość, sam korzystam z nieograniczonej, ponieważ internet mi na to pozwala i mało jakikolwiek serwer chce wysłać nam więcej bajtów niż możemy odebrać przy wartości 1,5. Jeśli gramy na takich standardowych serwerach, gdzie jest 10 osób, jakiś matchmaking czy jakieś faceity, to z reguły 1,5 powinno wystarczyć. Jeśli gramy na jakichś serwerach społeczności, gdzie jest dużo pluginów, gdzie jest dużo osób, niektóre serwery nawet mają 40 slotów, to wtedy może być potrzebne ustawienie tej opcji nieco wyżej. Więc zachowawczo, jeśli macie dobry internet, ustawcie więcej, ale pamiętajcie, żeby nie wybierać więcej niż możecie, niż pozwala na to internet, ponieważ wtedy również mogą się zacząć lagi. I to ustawienie to jest tak naprawdę komenda rate, którą również możecie dostosować w swoim konfigu i co oczywiście polecam. W tej chwili macie na ekranie tabelkę, gdzie pokazane jest, jaką wartość ustawić co do jakiego internetu. Jeśli nie wiecie dokładnie, jaki macie internet, wejdźcie sobie na stronę speedtest.net i tam dowiecie się, jaką wartość powinniście wybrać. Teraz kolejne komendy, też dość ważne, czyli cell update rate i cell cmd rate. Tymi komendami uwzględniamy tak naprawdę tick rate, uwzględniamy, z jaką częstotliwością pobieramy i wysyłamy dane do serwera. Jeśli ustawimy 64, wtedy 64 razy na sekundę będziemy wysyłać dane i odbierać dane od serwera. Jeśli ustawimy 128, to wtedy będziemy odbierać i wysyłać dane 128 razy na sekundę. I tu jest bardzo ważna rzecz. Jeśli gracie na 128-tikowych serwerach, obydwie te komendy zawsze powinniście mieć ustawione na 128. Jeśli gracie na 64-tikowych serwerach, to obydwie te komendy Wam zeskaluje do 64. Ale czasami jest tak, że gracie na serwerze 128-tikowym i obydwie komendy macie ustawione na 64, to jest domyślna wartość w CS-ie i wtedy może być problem, ponieważ serwer może pozwalać na ustawienie obydwu tych komend na 64 albo jedną z tych komend na 64 i wtedy nie macie takiego najlepszego połączenia z serwerem. Zachowawczo najlepiej ustawić obydwie te komendy na 128, żebyście zawsze mieli jak najlepsze połączenie z serwerem i żebyście korzystali w 100% z 128-tikowych serwerów.
Teraz przechodzimy do również dwóch bardzo ważnych komend, czyli do komendy cl interp i cl interp ratio. A zanim przejdziemy do objaśnienia tych komend, warto powiedzieć, czym jest w ogóle interpolacja. Interpolacja to jest coś, co się dzieje pomiędzy tikami na serwerze. 64-tikowy serwer wysyła nam informację co 15 milisekund, a 128-tikowy serwer wysyła nam informację co 7 milisekund. Są takie paczki danych, które zawierają to, co się aktualnie dzieje na serwerze. Ale pomiędzy tymi paczkami danych nie ma żadnego przesyłu danych i tam właśnie musi być interpolacja. Czyli interpolacja to jest takie łatanie dziury, to jest łączenie jednego tiku z drugim, następnym tikiem, który dostaliśmy. Gdyby tej interpolacji nie było, gra byłaby odświeżana co 7 i 15 milisekund na ekranie, przez to wszystko by się przecinało. Tak więc przejdźmy do pierwszej komendy, czyli do komendy cl interp. Tę komendę powinniśmy ustawić na 0, dzięki temu wartość tej komendy będzie zawsze prawidłowo dostosowana do serwera, na którym gramy. Ponieważ jeśli gramy na 64-tikowym serwerze, ta wartość będzie inna niż na 128-tikowym serwerze. Podobno ta komenda od jakiegoś czasu nie działa, ponieważ ona nie zmienia w żadnym stopniu interpolacji. Możliwe, że zostało to włączone przez Valve albo coś jest zbagowane, ale w razie czego, gdyby znowu coś się zmieniło, to warto mieć tę komendę ustawioną na 0 w swoim konfigu. I teraz bardzo ważna komenda, czyli cl interp ratio. Tą komendą ustalamy, który tick renderujemy do tyłu. Gra nam wysyła trzy pakiety. Pakiet 1, pakiet 2, pakiet 3. Nasza gra, ustalając komendę na 2, czyli taką standardową wartość, jaka jest, renderujemy dwa tiki do tyłu. Jeśli ustawimy na 1, to wtedy renderujemy jeden tik do tyłu. Nie możemy komendy ustawić na 0, nie możemy renderować tiku, który aktualnie jest do nas wysyłany, ponieważ wtedy nie będzie interpolacji i będą przycinki, ponieważ gra nie będzie miała następnego tiku. Możemy ustawić tę komendę na 1, co wiele osób ustawia, ale wtedy, jeśli ustawimy tę komendę na 1 i zgubimy jakiś pakiet, zgubimy następny pakiet, ten następny pakiet do nas nie dotrze, wtedy zrobi się przycinka, zrobi się lag, ponieważ gra nie będzie wiedziała, jak połączyć aktualny tik z następnym, ponieważ tego następnego tiku nie będzie. Jeśli ustawimy tę komendę na 2, to wtedy zawsze mamy ten jeden tik w zapasie, więc jeśli ten środkowy byśmy utracili, to jeszcze jeden mamy tik w zanadrzu i ten jeden tik może być połączony z tym kolejnym trzecim tikiem. Więc generalnie, moim zdaniem, jeśli gracie na lanach, ustawiacie na 1, bo tam nie będziecie gubić żadnych pakietów. Jeśli macie naprawdę dobry internet, macie dobre połączenie z serwerem, gracie na serwerze, na którym macie naprawdę niski ping, to możecie zaryzykować ustawienie tej komendy na 1. Jeśli z kolei gracie na Wi-Fi, macie wysoki ping, macie jakieś przycinki w grze, to lepszą wartością będzie 2. To jest taka zachowawcza wartość. Więc tutaj zależy od Was, czy wybierzecie 1, czy wybierzecie 2. I to by było na tyle, jeśli chodzi o komendy dotyczące połączenia w CS:GO. Są to najważniejsze komendy, które powinniście ustawić prawidłowo. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnych filmów. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.